91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Szukam. Tu jesteś. Znalazłem cię. Witam Was w kolejnym naszym spotkaniu. No właśnie, ta zabawa w szukanie. Bardzo dobrze ją pamiętam z dzieciństwa i bardzo się cieszyłem, że mogłem brać w niej udział i się chować. Ale nie bez powodu od tej zabawy zaczynam i przypominam. Dziś uroczystość Trójcy Przenajświętszej. To taki dzień, w którym odkrywamy, jak wspaniały jest nasz Bóg, którego wierzymy. Ojciec, Syn i Duch Święty. Można powiedzieć, ukrywał się przed nami, ale dał nam się poznać, dał się znaleźć przez Jezusa Chrystusa, który do nas przyszedł. Ale w tą uroczystość odkrywamy jeszcze jedną ważną rzecz, że jesteśmy zaproszeni do bycia w tej wspólnocie. Więcej, w tej wspólnocie nie jesteśmy byle kim, jesteśmy dziećmi Bożymi. Właśnie, czy pamiętasz, że jesteś dzieckiem Bożym? Czy odkrywasz tą prawdę? Jak ją przeżywasz? Czy też innym pomagasz odkrywać tą prawdę? Bo to jest niesamowita rzecz, być dzieckiem Bożym. Pan Bóg zaprasza nas, swoje dzieci, do bliskości. Pamiętam taką sytuację sprzed kilku lat, kiedy na rekolekcjach jedna z uczestniczek przyszła i mówi, że ma ogromny problem, bo została adoptowana. Wtedy jej powiedziałem, wiesz co, ja też jestem adoptowany. Jak to, proszę księdza? No Pan Bóg mnie adoptował, bo jedynym dzieckiem Ojca Niebieskiego jest Jezus. A my wszyscy zostaliśmy adoptowani, przyjęci za swoje dzieci. Więc nie jesteś nikim, nie jesteś bublem, ale jesteś dzieckiem Bożym. I tak jak ostatnio mówię o tych historiach, jedna z historii, kiedy Pan Bóg stworzył świat, wszystkie zwierzęta ustawiły się, by podziękować za to, co otrzymały. No więc wiewiórki przyniosły orzechy, krowy mleko, małpy wyprawiały małpie figle. A na końcu tej kolejki stał człowiek i każde zwierzę coś Panu Bogu dało. I człowiek nie wiedział, co dać. Patrzył na zwierzęta i w końcu, kiedy przyszła jego kolej, wskoczył Panu Bogu na kolana i powiedział: kocham Cię.
Ta dzisiejsza uroczystość ma nam przypomnieć, że Bóg nas kocha, że kiedy wypowiada Twoje imię, mówi, że Cię znalazł, więcej Ciebie zna i że Ciebie kocha. Powiedz Mu dzisiaj też, że Go kochasz. Pamiętaj, kiedy Pan Bóg wypowiada Twoje imię, dzieje się przeciwna rzecz. Jaka? Chcę Ci pokazać. Za każdym razem tak się dzieje, kiedy Pan Bóg wypowiada Twoje imię.